Cześć, dziś przedstawię Wam gładzik Bosto model T02, który jest świetną alternatywą dla myszki i można go podłączyć na aż 3 sposoby. Zapraszam Was do oglądania.
W zestawie znajdziemy gładzik zabezpieczony folią ochronną, którą należy odkleić, przewód USB do podłączenia gładzika do komputera, a także do naładowania jego baterii. Dodatkowo jest też adapter z USB-A na USB-C. Przyda się on, jeśli posiadacie urządzenia, które dysponują tylko portami USB-C. Sam gładzik jest w kolorze srebrnym, a jego design jest bardzo elegancki. Wykonany jest bardzo dobrze, wszystkie jego elementy są ze sobą świetnie spasowane, nic tutaj nie lata, nie trzeszczy, ani się też nie wygina. Jest naprawdę solidny. Warto wspomnieć o tym, że jest wyprofilowany w taki sposób, by praca na nim była jeszcze bardziej przyjemniejsza i by nasz nadgarstek nie ucierpiał podczas wielogodzinnej pracy. Dodatkowo pod spodem znajdziemy specjalny odbiornik Wi-Fi, którym możemy podłączyć nasze urządzenie w taki sposób, by działał on bezprzewodowo. Sam gładzik posiada również gumki, które zapobiegają przesuwaniu się urządzenia po blacie. Jego powierzchnia robocza wynosi 160 na 114 mm. Na ekranie możecie zobaczyć porównanie, o ile on jest większy od takiego standardowego touchpada w moim laptopie. Gładzik reaguje na 6 gestów, czyli klikanie, klikanie prawym przyciskiem myszy, powiększanie, pomniejszanie ekranu, przewracanie stron, przewijanie czy też obracanie. BOSTO T02 posiada również dwa fizyczne przyciski. Jeden do włączenia i wyłączenia naszego urządzenia, a drugi, switch, do przełączania się między trybami połączenia, o których mówią nam diody LED nad piktogramami, które są umieszczone na froncie. Warto wspomnieć też o tym, że gładzik posiada wbudowany akumulator o pojemności 500 mAh, który pozwala na wielogodzinną pracę. Naładować go możemy za pomocą kabla dołączonego do zestawu. Pamiętajcie o tym, że czas ładowania nie powinien przekroczyć 2 godzin. Gładzik jest kompatybilny z urządzeniami pracującymi na systemie Windows, a także na macOS. Przy Windowsie podłączacie gładzik i właściwie możecie od razu zaczynać pracę. A jeśli chodzi o Maca, to po podłączeniu należy przejść przez szybką konfigurację. Skoro przedstawienie produktu mamy za sobą, pozwólcie, że przejdę teraz do omówienia trzech sposobów podłączenia gładzika. Pierwszy, za pomocą kabla, który podpinamy do urządzenia, a następnie do komputera i właściwie gotowe. Wszystko tutaj śmiga. Drugim sposobem jest podłączenie bezprzewodowe. Aby to zrobić, należy najpierw wpiąć do urządzenia pastylkę Wi-Fi, którą, jak już wspomniałem wcześniej, znajdziecie pod gładzikiem. Następnie przyciskiem Switch przełączyć tryb z kabla USB na Wi-Fi. Mówi nam o tym dioda LED, która świeci się nad piktogramem oznaczającym ten tryb. I gotowe. Możecie cieszyć się działającym gładzikiem. Trzecim sposobem jest podłączenie na Bluetooth. Wystarczy przyciskiem Switch w urządzeniu przełączyć się na tryb Bluetooth i przytrzymać go przez 3 sekundy. Kontrolka zacznie systematycznie migać, co oznacza, że gładzik wszedł w tryb parowania.
Jeśli macie włączone Bluetooth na komputerze, gładzik powinien się błyskawicznie z nim połączyć. Jeśli nie, to należy je włączyć. W przypadku, gdy komputer nie wyszuka Wam gładzika, wystarczy wejść w ustawienia Bluetooth na komputerze i ręcznie dodać urządzenie. Podłączy się z nim i gotowe. BOSTO T02 jest fantastyczną alternatywą dla osób, które lubią pracować na touchpadach, ale te w laptopach są dla nich za małe. Jest to też dobre rozwiązanie, gdy nasz touchpad w laptopie padnie, a my nie chcemy kupować nowego komputera.